Drodzy Państwo, żaden piłkarski kibic nie przechodzi obojętnie. Dzień dobry z Madrytu, dzień dobry z wysokości trybun Metropolitano. Nadszedł moment, w którym możemy razem cieszyć się meczem. Mamy nadzieję, że to będzie doskonałe spotkanie. A mecz skomentują dla Państwa Tomasz Smokowski wraz z Jackiem Laskowskim. Zapraszamy dziś Państwa na mecz ligowy, czyli to, na czym polega piłka. ATLETICO MADRYT zmierzy się z Walencją.
Naprawdę spodziewam się sporo po dzisiejszym spotkaniu. Myślę, że to może być mecz, o którym będzie się potem mówiło.
Łapie piłkę w ręce, bez problemu. Teraz widzimy wyjściową jedenastkę ATLETICO MADRYT. Dostępu do bramki strzeże Jan Oblak. W linii defensywy Mario Hermoso wystąpi obok Stefana Savicia. Marcos Llorente oraz Koke zagrają na środku formacji pomocy. W ataku zaś zobaczymy Antoine'a Griezmanna współpracującego z Alvaro Moratą. Próbuje indywidualnej akcji. Co z tego wyniknie? Uwaga, piłka w grze! A oto i skład Walencji. Wydaje mi się, że będą tu grać w ustawieniu 1-5-3-2.
Zdecydowanie stawiają na grę środkiem. W tej strefie mamy w sumie aż 8 graczy. Jest tu gęsto, więc powinniśmy się spodziewać krótkich podań. Na bokach zostaje tylko dwóch piłkarzy, którzy formalnie są obrońcami, ale będą zmuszeni operować na całej długości boiska. To może ograniczać możliwości rozciągnięcia gry.
Bez trudu łapie teraz piłkę bramkarz. Saul. Morata. Griezmann. Znakomite przerwanie. Nie pozwala rozwinąć się tej akcji. Saul Niguez przyjmuje piłkę. Była okazja, ale nie ma bramki.
Pudło, nic z tego. I widać, że szkoleniowiec wyraźnie się rozeźlił. Ciągle remis.
Teraz Gaja.
Guillamon. Jaremczuk teraz atakuje. Czy ta akcja zakończy się bramką? Próbuje teraz uderzać na bramkę. No nie, taki strzał naprawdę nie przystoi piłkarzowi takiego formatu.
To wykonanie będzie kandydować do miana kiksu kolejki. Widzieliśmy statystyki, nic tu nie da się ukryć. Aż trudno uwierzyć, że z taką jakością w składzie obie drużyny nie są w stanie wypracować sobie dogodnych sytuacji.
Saul Niguez. Koke. Jest za linią obrony, uwaga! Jest pierwszy gol spotkania! No, teraz mecz nabierze rumieńców.
Mamy powtórkę tej sytuacji. Bramkarz nie miał tutaj najmniejszych szans. Przy uderzeniu z takiej odległości można co najwyżej liczyć na to, że strzał trafi w golkipera.
No i fauluje teraz, będzie rzut wolny. I tylko jedna minuta doliczona do regulaminowego czasu. Tak, świetnie teraz bramkarz. Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Sędzia gwizdże i to koniec pierwszej połowy na... Już po zmianie stron. Już gramy. Oby grała zwłaszcza Walencja, która schodziła na przerwę z jednobramkową stratą. To chyba nie było z premedytacją, ale wydaje się, że powinny być konsekwencje w postaci kartki. I sędzia wyciąga kartonik.
Moim zdaniem bardzo dobrze. Taką grę trzeba karać.
Niezła próba, ale jednak trochę zabrakło do pełni szczęścia.
Wszyscy spodziewali się raczej rozegrania, a tu taka petarda, szkoda, że niecelna.
Sędzia przerywa grę. Będzie rzut wolny dla Atletico. No, to był naprawdę dobry występ. To musiało się podobać fanom.
Strzelić do szatni gola na wagę prowadzenia, ależ to daje kopa. Nie zdziwię się, jeśli w drugiej połowie dołoży kolejne bramki.
Przesuwają akcję bliżej pola karnego.
Jacku, możesz mi powiedzieć, w co on celował?
Nie wiem, ale raczej nie w bramkę. Mniej siły, więcej precyzji.
Mamy sygnał z ławki. Nastąpi zmiana. Ciekawe, co pokaże nowy gracz. Koke. Alvaro Morata. Przy piłce Llorente. Piłka do Griezmanna. Nic z tego, spokojnie broni bramkarz. Źle, strata Atletico. Ciekawe minięcie teraz. Dalej, uwaga! Okazja nie z tej ziemi! Bramkarz broni, bez żadnych kłopotów. Marcos Llorente. Teraz jest niepilnowany! Tak, proszę Państwa, to jego druga bramka w tym spotkaniu! Ma naprawdę ogień w nogach! Na razie 2-0. Puszcza grę sędzia. Spójrzmy, jak rozwinie się ta akcja. Griezmann. Są coraz bliżej przeciwległej bramki. Tu może być groźnie. Saul Niguez przyjmuje piłkę. Uwaga, to jeszcze nie koniec zagrożenia. Gol! A to oznacza, że jesteśmy świadkami hat-tricka, szanowni państwo.
Kapitalna dyspozycja i skuteczność zawodnika, a przecież mecz jeszcze trwa.
Sędzia stosuje korzyść. I teraz Valencia może ruszyć skrzydłem. Ma sporo miejsca. Obrońca wyjaśnia sytuację. Oddala zagrożenie. Piłkę przejęli rywale. Ma piłkę na skrzydle. Może przycisnąć. Zagranie w pole karne. Zapowiadała się dobra akcja, no ale niestety. Tak więc przed nami tylko sędzia kończy to.